Dobra, to dzień dobry widzowie, z tej strony Karoxson i witam was w kolejnym odcinku, tym razem z ryb. Dzisiaj sobie połowimy na pstrąga. Idę pokazać wam, na jakim jeziorze będziemy łowić. Tutaj jeszcze nigdy nie łowiliśmy ani żadnej ryby. No i sobie złowimy. Mam nadzieję, że dzisiaj złowimy jakiegoś pstrąga. Takie jezioro ładne. Fajnie. No i my się rozłożymy, widzowie, i zaczniemy łowić. Ja myślałem tak, jeśli będzie ryba, to powinniście mieć pokazane, kiedy będzie ryba, a na razie to chyba pójdziemy sobie, rozłożymy się i jak będzie, to was zawołam. Na razie wyłączam. Nara. Dobra, widzowie.
Dobra, idę do samochodu.
Dobra. Dzisiaj, tak jak słyszeliście, jest ze mną Fefko i Irek 883. Ze mną przyjechali. Fefka jeszcze nie poznaliście. On nie gra w Minecrafta. A tak to sobie dzisiaj połowimy na Żeby złowić jakiegoś pstrąga. Może coś się wpadnie, może nie, zobaczymy. Łowimy na razie na obrotówkę. Zostawcie suba i lajka, jak ten film wam się spodoba, bo dobijamy do 10 subskrypcji i tworzę piosenkę. Nawet nie wiem, czy już nie ma tych subskrypcji, więc szykujcie się, bo za niedługo piosenka. Dobra. To jak będzie ryba, to powinniście zobaczyć. Przeniesiemy tam na ławeczkę i za chwilę dojedziemy. Tutaj nic nie brało, przeniesiemy się na ławeczkę, zobaczymy, co tam będzie. Więc my się przeniesiemy, a wy na razie wyłączam was. Widzowie, przyszliśmy tu i patrzcie, palia, jaka wielka, piękna. Złowiłem ją sam.
Dobra.
Moi koledzy podebrali.
Gratulacje.
Bardzo się cieszę.
Dobra, wypuszczamy.
Dobra, ja wypuszczę. Ja wypuszczę.
Ty wypuść. Dobrze.
Dobra widzowie, jak będzie kolejna ryba, to wam pokażę, bo tutaj nie warto nagrywać.
Chowaj ten.
Widzowie, wpadł kolejny, tym razem pstrąg tęczowy. Bardzo fajnie. Później jak pójdziemy może w inne miejsce albo zwolni się tutaj troszkę więcej miejsca, to będę nagrywać ciągle, więc zobaczycie holowania. Bardzo się cieszę. Wypuszczamy drania. Patrz mi go. Widzowie, patrzcie! Mamy tutaj kolejnego takiego pstrąga ładnego tęczowego. Wcześniej złowiłem jeszcze jednego i wypuszczamy go. Wypuszczony. Dobra, widzimy się przy następnym pstrągu. Dobra widzowie, mam nadzieję, że teraz to się wyłowi. Siup. Siup. Do góry. I lecimy. Rybę, mamy rybę, mamy rybę, mamy rybę, widzowie. Dobra, walczy. Na bank palia, palia. Już było widać. Za to to zostawicie suba i lajka. Bo już mało nam pozostało do 10 subów. Bo na 10 subów wchodzi piosenka. No chodź tu.
Spokojnie. Jest większe, musi się wyszaleć.
Aż nie zauważyłem. <laughs> Nie. Chodź tu. Dobra, idzie. Idzie już. Już nie ma sił. Ale może jednak jakieś ma jeszcze. Stój! Nie.
Powoli, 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 powoli.
Jest! Jest ryba, widzowie, jest! Udało się w końcu. Poczekaj, tata. Poczekaj. Pewko, Pewko. Dawaj, dawaj, dawaj. Yeah! Mamy! Mamy rybę. Widzowie. Mamy rybę. Mamy rybę.
No dobra.
Taka piękna palia. Teraz sobie ją odhaczymy.
Dobra.
Dam radę.
Karol.
Hop.
Łap za przynętę.
Ej, co to jest?
Jej nie łap. Jej nie łap, tylko za przynętę złap. Jej przynętę.
O!
I już.
Odczepiona, ale chyba była zaczepiona po drugiej stronie też.
Dobra, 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 Karol.
Mogę wypuścić?
Proszę.
Dobra.
Nie na ziemię, nie dawaj jej na ziemię.
Dobra, dobra. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, wypuszczamy ją. Wypuszczamy. Bardzo ładna. I hop. Dobra. Bardzo się cieszę z tego, widzowie, bardzo. Dobra. Kończymy na dzisiaj odcineczek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Piszcie komentarze, czy chcecie więcej z tej wody. Ja na razie kończę ten odcinek. Zostawcie suba i lajka.
Trzeba wracać powoli do domu.
Trzeba wracać do domu, więc pa pa.